Cześć. Jedziemy sobie właśnie teraz nad morze. Hurra! <laughs> Sprawdzamy właśnie nasz samochodzik. No i mamy kolejeczkę do bramek. Jak to w wakacje. No ale się dosyć mocno posuwa.
No podjeżdża się, ale jednak korek jest. No co tu dużo mówić. Mogłoby to iść sprawniej, a nie idzie.
Bierzemy ticket. Bierzemy ticket. <laughs> I w drogę. Sprawdzamy sobie. Testujemy. A przy okazji sobie podjedziemy nad morze. Dawno nie byłam nad polskim morzem, nie byliśmy. No i jedziemy sobie tak. Tak trochę pochmurno. Mgła, ale myślę, że będzie też i słoneczko.
Jest po prostu jeszcze nie zrobiony. Tak naprawdę to tylko zrobiłem spanie, które pokażę później. Nie zrobiłem szafeczki, <laughs> nie miałem czasu po prostu. Nie zrobiłem instalacji ani takiej mini wodnej, a tym bardziej elektrycznej, żeby z solara coś małego czerpać.
Za krótko.
Nic takiego jeszcze nie mam. No ale akurat mam parę dni wolnego mamy, więc trzeba gdzieś wyskoczyć. <laughs> Ot i tyle.
Czyli od samego wjazdu do samego końca 30 zł. Równe. Tutaj wracają i tak właśnie patrzę, że spora kolejka. No, cały czas dojeżdżają.
No i już most nad Motławą. Do celu 12 km. Średnie zużycie paliwa na całej trasie, no ale to taka prędkość 120-130 na godzinę to wyniosło, nie wiem czy to widać, 6,1.
Za 800 metrów zjedź w prawo.
On jeszcze lodówka chodzi.
No, lodówka chodzi, tu różne odbiorniki, ale no, jak się jedzie szybciej, po prostu trochę więcej spala.
Idziemy sobie na wyspę taką, w ogóle to jesteśmy na Wyspie Sobieszewskiej i idziemy na cypelek, rezerwat ptaków.
Przekop, to jest przekop pod koniec XIX wieku. Pod koniec XIX wieku przekopano, poszerzono podobno to ujście, tą część Wisły, która uchodzi do Bałtyku.
No tak. Teraz sobie będziemy szli. Prościutko właśnie tak ścieżka prowadzi przez las. Chłodniutko się od razu zrobiło, fajnie wiaterek.
Podobno warto sobie zobaczyć ten rezerwat, zobaczymy. My nie byliśmy jeszcze tam, ale z recenzji wynikało, że warto. No i ona to sobie ta ścieżka tak właśnie prowadzi obok Wisły.
I taka oto panorama. Częściowo właśnie ta trasa piesza <clears throat> idzie właśnie koło. Najpierw lasem, a teraz...
Lasem z piachem do kolan właśnie wysypywaliśmy z butów piach.
No, a teraz właśnie przy tej ujściu tej Wisły. No to jest taki spacer. Już widzę, że spokojnie na godzinę.
Znaczy w jedną stronę.
W jedną stronę.
Bo już idziemy i idziemy i końca nie widzę.
Nie wiem, no uszliśmy, nie wiem, ze 3 kilometry? A, tak mniej więcej chyba.
Chwila na odpoczynek, bo zobaczcie, co mam. Ile tego jest. <laughs> Tyle piachu było w butach.
Wow. No nie, ale
Takie sobie to widoczki.
Na tej małej wysepce siedzą sobie foki.
Grubaski są.
Ale to już jest pełne zbliżenie.
Do domu bierzemy, tak? Już spotkanie chcesz już
I kormorany też tam były.
A tam są foki, tam.
Cały ten teren to tak zwana Natura 2000.
Jest wszystko ogrodzone, nie da się tak łatwo dojść.
No, niestety tak, zejście już tam nie da, jest ogrodzone. Jeszcze raz zbliżenie.
Tutaj sobie przejście.
Tak wygląda ten teren ujścia tej części Wisły <clears throat> przy Wyspie Sobieszewskiej.
Takie rozlewiska morskie tutaj się tworzą. Cały taki teren. Głównie to tak naprawdę <laughs> dla ptaków, tak jak tam pisze. Natura 2000, rezerwat ptasi, a nie dla ludzi. Dla ludzi to lepiej do Łeby. <laughs> Ale jest widokowo ładnie.
Ale trzeba się bardzo <laughs> zejść.
Tak, tak, jest daleko.
Jest, a jeszcze jest się bardzo tak duszno.
No bardzo może nie, ale no ciepło jest.
Jakie odgłosy dają. Broni małych.
Tak, tak, syczy. Zaczynają syczeć w obronie tych małych.
No, tata i mama dwa i małe. 2, 4, 6.